Jesteśmy w Kijach, bo...
Bo jest osobowość roku.
Osobowość roku.
Co to znaczy osobowość roku?
To znaczy, że jest przyznawana nagroda e, osobie, <laughs> która jest uznawana za osobowość roku.
No.
Proszę cię.
Dziewczyny, wy zajmujecie się czym tutaj?
E, obstawiamy parking.
Ale jesteście grupą z O S P, tak?
Tak.
Tak, z O S P Kije.
Macie żeńską drużynę?
Tak.
Mamy.
I z osiągnięciami?
Tak.
Oczywiście.
Mamy osiągnięcia.
Fajnie, dzięki. Panie są z Lipiec Remontowskich? Niemożliwe.
Możliwe.
No bo w Lipcach nie ma tylu mieszkańców.
Gmina ma cztery tysiące przeszło. Tak.
I wszyscy przyjechali?
Trzy.
Zespół, zespół Wesele Boryny.
Możesz się pomachać. Pięknie, super. Jak masz na imię?
Jak masz na imię?
Super, świetnie. Wszystko nagrałem.
Witam po raz jedenasty na gali Osobowości Roku w gminie Kije. Sala pełna. Mam nadzieję, że dzisiaj, dzisiejszy wieczór będzie dla Państwa niezapomniany, że będzie mnóstwo przeżyć i dobrej zabawy.
Pewnie wszyscy oczekujemy, że dzisiaj w Zakopanem będzie królował Kamil Stoch. A kto w Kijach? Dobry wieczór Państwu. Niezmiernie cieszy organizatorów, że atencja wobec już znanych i szacunek przeplatany z ciekawością, kto w tym roku, zgromadziły w Kijach, gminie naturalnie przyjaznej, tak liczną i znakomitą publiczność. Krzysiek Słonina, wójt gminy Kije, gminy naturalnie przyjaznej.
Dobrze, naturalnie przyjemnie. Po co panu ta impreza?
Mnie? Widział pan, ile było ludzi?
Ja widziałem.
A no to, to nie dla mnie.
Impreza piękna. Czy wymaga dużego wysiłku, czy już rutyna po tych jedenastu latach?
To dla tych ludzi. E, rutyna zabija, natomiast wie pan, e, zawsze to wymaga wysiłku, bo, no bo widział pan, ile było dzisiaj osób i zawsze to organizacyjnie jest jakieś wyzwanie, ale przede wszystkim trzeba szukać pomysłów, żeby nie zanudzać. Trzeba szukać e, takich elementów, które mogą być niespodzianką. Panie, z niewolnika nie ma robotnika. To jest wszystko, nie powiem, że żywioł, ale naprawdę dobra wola wielu, wielu instytucji. My w ten sposób działamy, zapraszamy do współpracy, nie, nie, nie zawieramy umów, e, broń Boże nie nakazujemy. Wraz z Ryszardem Chrobotem, przewodniczącym Rady Gminy w Kijach, serdecznie Państwa witamy. Witam dostojną kapitułę osobowości roku gminy Kije, jej przewodniczącego, pana profesora Stanisława Żaka wraz z małżonką panią Marią. Witam mistrzów olimpijskich w łucznictwie Małgorzatę i Ryszarda Olejników. Witam znakomitych artystów rzeźbiarzy, ale jakże skromnych, panią Dorotę i pana Andrzeja Walijewskich.
Kapituła Osobowości Roku wnikliwie analizuje zgłoszone przez mieszkańców gminy kandydatury i w tym roku będą dwie nominacje.
Dobry wieczór Państwu. Mam zaszczyt przedstawić pierwszą nominację do tytułu Osobowości Roku dwa tysiące trzynastego. Jest to, jak Państwo widzieli, Koło Gospodyń Wiejskich z Kliszowa.
Gratuluję. Gratuluję. Cieszę się, jak nie wiem. Gratuluję. Fajnie. Gratulacje.
Przewodniczącą koła jest obecnie pani Agnieszka Miśtal. Jest taka chwila, jeżeli pani ma życzenie, bardzo proszę, jest możliwość powiedzenia kilku słów.
Dobry wieczór Państwu. Pięknie dziękujemy szanownej kapitule za to wyróżnienie, za tą nominację.
Nominację drugą przedstawi pani Małgorzata Olejnik, mistrzyni paraolimpiady w łucznictwie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku w Atlancie, która razem z mężem była osobowością roku dwa tysiące trzeciego. Bardzo proszę.
Dobry wieczór Państwu. Mam ogromną przyjemność przedstawić drugą nominację do tytułu Osobowość Roku dwa tysiące trzynaście. Tą nominacją są Państwo Małgorzata i Andrzej Nogajczykowie z Rębowa, gmina Kije.
Jeżeli Państwo zechcą coś powiedzieć, bardzo proszę.
Dzisiejszej uroczystości Osobowość Roku Gminy Kije. Cieszymy się bardzo, że zostaliśmy wyróżnieni w miejscu, gdzie mieszkamy, gdzie pracujemy, z którego pochodzimy. Dziękujemy serdecznie.
Osobowość roku Józef wręczy osobowość roku ubiegłego pani doktor Stanisława Gołąb. Upominki dołączą gospodarze wieczoru pan wójt Krzysztof Słonina i przewodniczący Rady Gminy Kija Ryszard Rodak.
Dziękuję kapitule za, za nagrodę, za wyróżnienie, za osobowość roku. Dziękuję za ich ciężką pracę. Jest to dla nas z żoną naprawdę szczególne, szczególne wyróżnienie. Dlatego, że sama ta impreza ma szczególną oprawę. Biorą w niej szczególni ludzie i nominowani, i zaproszeni goście.
Nominowanym, wyróżnionym dzisiejszego wieczoru życzymy sukcesu w każdej dziedzinie, firmie, w życiu osobistym.
Potrzebują ich. Policja tej ładnie ucałuje. Bardzo pięknie tam. O, zobacz, w telewizji będziemy. Zobacz, widzisz?
Osobowość roku gminy Kije, Państwo Ewa i Marek Błaszczak.
Możecie mi pomachać.
Szanowni Państwo, wykorzystując tą chwilę nieuwagi od Pani Jadwigi, ja pozwolę sobie też kilka słów do wszystkich tutaj i nominowanych, i do wygranych skreślić. Przede wszystkim tutaj jestem trochę spięty, bo nie chciałbym zapomnieć o jednej rzeczy. Pani poseł Marzena Okła-Drewnowicz bardzo prosiła, żeby wszystkich pozdrowić, a w szczególności nominowanych i wygranych. Z tymi wygranymi to mam wielką radość, ponieważ przyznam się Państwu, że znam się z Panem Markiem, trochę to dziwnie brzmi, Panie Marku, ale znam się z Panem Markiem od czasów, kiedy on miał dużo więcej włosów. Wydaje się to dzisiaj nieprawdopodobne, a jednak tak było, a ja nie byłem blondynem. Droga Ewo, drogi Marku, gratuluję serdecznie, cieszę się, że to wszystko tak idzie dobrze i że znajdujecie uznanie u innych. To jest bardzo ważne i to jest piękne, kiedy się jest również prorokiem we własnym domu. Chciałem tak na marginesie dobre słowo powiedzieć w kierunku pana wójta Krzysztofa. Drogi Krzysztofie, jakby to powiedzieć, dobrze jest się czasem z kimś zgodzić i z ojcem Szczepanem to ja się zgadzam. Dzięki za to wszystko. Wszystkiego dobrego.
Pan poseł Józef Dziękuję serdecznie.
Mogę powiedzieć, że jedyne, co tak naprawdę umiem, nie tyle tańczyć, co hulać, to polki i oberki. Sprawia mi to zawsze przyjemność. A dzisiaj jakbym się mógł przyłączyć, to bym się przyłączył, tylko myślę, że nie byłoby to dobrze widziane przez uczestników zespołu, bo strój nie ten mam.
Strój zupełnie nieodpowiedni. Yy, impreza bardzo udana, prawda?
Zupełnie. Bardzo udana. Mówimy oczywiście o tej pierwszej części, kiedy mówimy o osobowości roku w gminie Kije dwa tysiące trzynaście.
Tak.
Bardzo zacna historia, bardzo znakomity pomysł i co najważniejsze, znakomite wykonanie. Cieszę się, że ludzie mają jakieś takie swoje bardzo osobiste na poziomie gminnym, lokalnym przeżycia, że szukają takich osób, które są ważne. Ważne też jest, że władza gmina, gminna się od tego nie uchyla.
Serdecznie podziękować za to zaproszenie na tą wspaniałą uroczystość. Gratulujemy organizatorom tego pomysłu i tego wspaniałego, z rozmachem przeprowadzonego już po raz kolejny plebiscytu.
Pani sekretarz pięknie wszystkim podziękowała. A my wraz z panem przewodniczącym chcemy podziękować pani sekretarz za niesłychanie profesjonalne i piękne prowadzenie, jak również to pani sekretarz była całym mózgiem sprawczym dzisiejszego wydarzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Witamy pana posła.
Bardzo proszę, panie pośle.
Także Marek.
Prowadzimy gospodarstwo rolne, duże gospodarstwo rolne, zielarskie gospodarstwo rolne i dodatkowo prowadzimy firmę zajmującą się produkcją herbat owocowych, ziołowych i jest, jest
Jest zapotrzebowanie na taki, na taki asortyment?
Tak, jest.
przeolbrzymie zapotrzebowanie na całym świecie.
Czy prowadzenie takiej firmy wymaga dużych nakładów, czy to raczej pomysłu?
Ciężko tak nam powiedzieć teraz, bo gospodarstwo yy, i firma, gospodarstwo istnieje ponad trzydzieści lat, a firma dwadzieścia. Jak się wchodzi etapami w taką produkcję, no to wydaje się to proste. Dla nas jest to przyjemnością, więc jest to tak, coraz więcej rolników jest zainteresowanych produkcją ziół w Polsce.
Czy to jest dobry czas?
To jest bardzo dobre. To jest bardzo dobra produkcja, stabilna produkcja, zyskowna produkcja.
Spodziewali się Państwo tego sukcesu? Gdzieś w duszy tak.
Gdzieś duszy tak. To prawda.
Na pewno <laughs> każdy chciałby odnieść taki sukces.
Gratuluję, dzięki ślicznie.
No, dziękujemy.
My dziękujemy bardzo za rozmowę.